Drzwi otworzył jej ojciec. Jego twarz była napięta, a spojrzenie pełne niewypowiedzianej troski. Podszedł do córki delikatnie, jakby bał się dotknąć świeżej rany w jej sercu. Twoje bogactwo nie ukryje zbrodni, powiedział, rzucając na stół dokumenty obciążające bogacza. Gdy lista ofiar została odczytana, twarz bogacza pobladła, a maska arogancji pękła. Kobieta spojrzała na ojca ze łzami wdzięczności, po raz pierwszy czując prawdziwą ochronę. Gdy szydercy przekroczyli granicę, drzwi otworzyły się gwałtownie, a do sali wkroczyło kilku operatorów gromu. Wychodząc, zastanawiała się, czy sprawiedliwość uleczy ból, czy tylko otworzy nowe pytania. Gdy generał zapytał, są tu snajperzy? Zapadła cisza tak ciężka, jakby niosła w sobie bolesną tajemnicę. Trzynastu najlepszych strzelców próbowało bezskutecznie, a każdy chybił, zostawiając rosnące napięcie i ukryty strach. Wtedy ona wyszła z cienia. Zwykła kobieta, której pełne pokory spojrzenie mówiło więcej niż słowa.